Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to jest gra Smite i dzisiaj zagramy sobie dla odmiany kimś troszeczkę mniej wytrzymałym niż poprzedni bohaterowie, albowiem mm, cały czas jest ta sama rotacja, dlatego tutaj jestem zmuszony zagrać kimś z tej rotacji, albowiem no większością tych bohaterów, bogów, którzy są tutaj dostępni, już grałem i nagrywałem. Ewentualnie mógłbym się zdecydować na któregoś z tych darmowych, na przykład Ra, Nif czy Guangzhou, ale pomyślałem, że zagram sobie Chang'e. Dla odmiany jest ona bardzo fajnym bogiem, który ma tutaj bardzo ciekawe skille i ja nie omieszkam na pewno nich wykorzystać jak najlepiej tylko będę potrafił. Chang'e grałem może z raz, także tutaj zobaczymy, jak się sprawdzę. No i ja tutaj już sobie Jousta trzy na trzy rozpoczynam kolejeczkę. Akurat za pięćdziesiąt sekund się rozpoczyna. Ja tutaj na liście mam już osiemdziesiąt dziewięć osób, także jest naprawdę mega, mega wybór, jeżeli chodzi o znajomych do gry i naprawdę bardzo mnie to cieszy. Wielkie dzięki za wszystkie zaproszenia oczywiście. Tylko jak widzicie, gram teraz aktualnie o takiej porze, że jest tylko jedna osoba online, także no tutaj nie mam niestety z kim zagrać, także zagram tym razem sam. Może jak będę grał później pięć na pięć, to, to się pojawi więcej osób i, i sobie zagramy. Ok, ja czekam na grę, a my widzimy się już um, w sklepiku na mapie. Ok, jesteśmy już w grze i teraz um, przyszła kolej na kupowanie rzeczy. Um, ja tutaj oczywiście na sam początek kupię sobie buty. Um, pierwsze. Um, Health and Mana. To może być dobre na początek. Gdzieś tam już ktoś mi pisał w komentarzach, żebym właśnie od tego podstawowego itemku um, rekomendowanego rozpoczynał, że to jest um, dobry, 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 dobre, dobre. Dlatego zobaczymy sobie. No i tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o rozdawanie skilli, to ja rozdam sobie po jednym do każdego. Pierwszy skill to taki bijący jakby księżyc, drugi skill przywraca nam manę, a trzeci skill nie pamiętam i sprawdzę. Healuje i robi damage bodajże. Change Twirls, mm-hmm. Healing and all nearby is damaging. O, no to czyli taki wybuch powiedzmy dookoła niej. Czy on od razu wybucha? Nie. O, taki ma zasięg całkiem spory. Um, także to... Aha, i jeszcze pasyw, pasyw, bardzo fajna rzecz. Ona tutaj ma do dyspozycji takiego króliczka. I nie wiem, czy jako jedyna ze wszystkich bogów, czy nie, bo nie sprawdzałem e, pasywów wszystkich bogów, ale ona dzięki temu króliczkowi, on tutaj biega przy mnie, jak widzicie. Um, ona może kupować itemki na odległość, nie musi wracać do sklepu, żeby coś kupić. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Przypomina coś na zasadzie kuriera w Docie dwójce, można tak powiedzieć.
O, tak właśnie bije ten księżyc. Jest taki obszarowy skill, także bardzo, bardzo fajny. Mm, ogólnie to jest taki, powiedzmy, support w połączeniu z, z dobrym magiem, bo tutaj możemy zadać mnóstwo obrażeń pierwszym skillem, jak dobrze tutaj wszystko po, mm, porozdajemy i pokupujemy. Czy my mamy szansę tu się wklejać w nich? Chyba nie, wiecie co, może nie ryzykujmy. Oraz może też pełnić funkcję takiego bardzo dobrego supporta, ponieważ tutaj ma i leczenie, i many, przywracanie i tak dalej. No i jej ulti, z tego co pamiętam, to chyba coś tam nawet stunuje troszeczkę. Tak, jest stun um, i też damage, także tutaj e, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej, chociaż widzę, że tutaj, kurczę, w drużynie e, przeciwnej jest Freya, bardzo, bardzo niebezpieczna, oraz em, Artemida, z tego co pamiętam. Cholera, zamiast włączyć ekran e, statystyk, to zminimalizowałem grę. E, to nie był dobry pomysł, oczywiście. Ojej, ojej, oj. Prawie tutaj zginąłem, to nie był dobry pomysł. Tak jak mówiłem, no tutaj um, Change jest taka dosyć wrażliwa na ataki na początku. Zanim ja tutaj nie kupię konkretnego sprzętu, to będę musiał um, radzić sobie właśnie dzięki tym skillom, które mam. Ja tutaj oczywiście będę w jedynkę próbował dawać na początku, żeby jak najwięcej ataku zadawać. I zaraz przetestujemy sobie dwójeczkę. Aha, nie wiem, czy zadziałało, chyba tak. Nie patrzyłem na manę tak naprawdę. O, cholera. Chodź, chodź, to cię uleczę. Mamy tutaj Guangzhou, to jest nasza przewaga. Ale mamy, mamy już... Ojej. Dobra, dobra, przeżyłem. Guangzhou również leczy. Także tutaj mamy naprawdę fajny boost do leczenia. Może byśmy tutaj, kurczę, coś takiego może zrobię. To było ulti, jakbyście nie zwrócili uwagi, to to było ulti. Dosyć szybkie i dosyć um, skuteczne w ataku.
Ale nie na pierwszym poziomie. Na pierwszym poziomie to jednak jest jeszcze bardzo niski damage, także sto sześćdziesiąt tylko, mówiąc dokładnie. Zwróćmy uwagę, czy ta mana się przywróci. O, tam się coś dzieje. No, zabiła moja drużynka. Ja oczywiście slakowałem na tyłach, bo się rozgadałem. Mm, ale chyba się nikt nie obrazi za mnie. Na, za mnie, na mnie. Czy to tylko zużywa manę? Tak. Okej, spróbujemy tego przywrócenia many. Mam siedemdziesiąt pięć. Hmm. Zabrało mi manę bardziej. O, szlak. Kurczę, ale mnie zaskoczyła. Wiecie co? Wracam do bazy. Na szczęście ona ma tylko tyle, tylko cztery czy pięć ataków na tym ulti. Jeszcze jeden i bym zginął. Um, dobra, chyba jednak muszę doczytać, co robi ten drugi skill. Um, cooldown reduction. Ja będę szedł w cooldown reduction, moi drodzy, bo to jest u Change, um, że tak powiem, kluczowa rzecz. Także tutaj na pewno będę chciał jeszcze kupić sobie ten zegareczek. Um, no i zapodam sobie jeszcze potek troszeczkę. Może do życia za dużo, a za mało do many. Po drodze biegnąc na line'a zobaczymy Perform Spin Dance unable to be hit during the action. For each ticks to save change restore mana to herself. Aha, rozumiem. Um, ona po prostu ma takiego bida jakby. Działa tak jak tutaj ten activate, że przez um, okres działania tej umiejętności jestem niewrażliwy. Ja oczywiście jak zwykle jestem spóźniony w tej akcji. Standard w moim wykonaniu. Dosyć niskie ma cooldowny ta Change, no ale tak ludzie nie ugrają. Okej. Ciekaw jestem, czy bym wytrzymał. Hmm. No to trójeczka chyba nawet jeszcze przyspiesza. Z tego, co mi się wydaje. Chyba nie skasowałem, tak mi się przynajmniej wydaje. No to nie było takiego zamiaru. Zobaczymy, czy... Nie, przed tym wichrem to może głupi był pomysł, żeby próbować się uchronić. Ajajaj, jednak jak człowiek tak gra nie, nie za często. O, może tu pułapeczkę sobie zdetonuję. To już pod wieżą. No tutaj i, i, i Guangzhou i ja możemy leczyć fajnie.
Wydaje mi się, że ona przywraca sobie tą manę dopiero w momencie, jak ktoś się uderzy. Um, unable to be hit during the action for each tick of damage. O, no właśnie. Za każde uderzenie, tak jakby, podczas trwania tego skilla. Change sobie przywraca tutaj tą manę. Także to o to chodzi. Um, teraz już rozumiem. Ja tutaj trochę podleczę. Bakasura i tak jednak wraca. No ja tutaj na razie w roli supporta sprawdzam się mniej. O, to był taki prosty kill. Myślałem, że się nie zbliży tutaj. No i oczywiście możemy też leczyć miniony, tak? Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. Ktoś wyszedł z gry. Zaraz sprawdzimy sobie, kto to. Ja sobie cofnę do bazy. A z gry wyszła Freya. Ym, także no tutaj podejrzewam, że to będzie szybka gra. No ale szybkie gry też muszą być, tak? Nie, mo- nie mogą być tylko takie trwające jakoś mega długo. Jeżeli chodzi o następnego itemka, to ja bardzo chętnie bym sobie kupił Soul Reavera. On jest też bardzo dobry na change, dla change, na change, for change i tak dalej. A dlaczego? A dlatego, że ma tutaj bardzo fajnego tego pasywa. Podejrzewam, że już też kojarzycie ten item. Ja tutaj też wracam do bazy nie tylko ze względu na to, żeby kupić coś, ale też ze względu na to, żeby się zregenerować tak w pełni, bo tutaj nie chcę oczywiście głupkowato zginąć, ale nie wolno też zapominać o tym, że jak chcemy coś kupić, a mamy kupę życia, to nie musimy wracać do bazy, bo mamy króliczka, który za nas to zrobi. Wystarczy, że coś kupimy i on już po prostu biegnie. Zaraz może uda mi się to wam zademonstrować. Tylko musi mnie być już na coś stać. Już mnie stać. Teraz zwróćcie uwagę. Ja kupiłem, a króliczek ciśnie. O, poleciał. I teraz widać tutaj nad ikonką bohatera, co kupuje i że jest w ruchu, tak? O, widać teraz na mapce, na minimapce widzicie go w bazie. I on już wraca z paczuszką na plecach. Też jest taka fajna animacja. Kurczę, tutaj... Oj. A może to nawet i lepiej? O, i przyniósł mi już itemka, widzicie? Bardzo fajna rzecz. Bardzo naprawdę świetna opcja. Dobra, tutaj powiedzmy, że tak miało być.
O, tak, tak, to chodzi o to, że ona podczas trwania tego czaru jest immun, także tutaj mm, to jest bardzo, bardzo dobry skill. Dobra, kupujemy sobie drugą rzecz i zwróćcie uwagę, królik już, już leci. Mm, także to jest wygodne dla Change, bo ona bardzo, mm, jakby to powiedzieć, jest wytrzymała później. Teraz już na przykład mam leczenie na trzecim i ja już się leczę za dosyć sporo, także tutaj i jeżeli będą mnie atakować, to przywrócę sobie manę i mogę sobie przywrócić życie. Także tak naprawdę, jeżeli już kupować jakieś potki, to można kupować tylko i wyłącznie potki do many. O, zwróćcie uwagę. I ten, ten heal jest co pięć sekund, także to jest bardzo, bardzo szybko. No i już o to chodzi. Ojej. Jednak ten wicher, tornado tego... Mm, jak on się nazywał? Ao Kuang? Tak, Ao Kuang. Jest mocne, także tutaj... Tak, to jest za sto pięćdziesiąt leczenie, także sporo. Cholera. No, proszę bardzo, z, z autoataku obu. To jest coś, to jest coś. Wiecie co, spróbujemy się nie wracać, co wy na to? To sobie zamówię i ciekaw jestem, czy mogę jeszcze coś sobie u niego zamówić, na przykład to. Zobaczymy, co on na to powie. Jak sobie kupię u niego te dwa itemy. Czy on będzie biegł po dwa, dwa razy, czy jak on to, jak to on sobie wyobraża. Sprawdzimy to. Widzicie, ten pierwszy skill już zaczął troszeczkę mocniej bić. Miniony praktycznie schodzą na, na jedno uderzenie. On wraca i przyniósł jeden item. Hmm. Ciekawe, dlaczego i o co chodzi. No nic, trudno. Zamówię drugi item u niego. Mam nadzieję, że wtedy kupując nie zmarnowałem kasy, bo to było smutne dosyć. Okej, myślę, że tutaj możemy przystąpić do ataku.
Tak. Widzicie tutaj ten skill pierwszy mój tak szybko się regeneruje, że ja mogę sobie pozwolić normalnie na spamowanie praktycznie nim. Tak samo jest z healem. No i zwróćcie uwagę, że tak naprawdę mm, jest to świetny support i, i przy okazji mag w późniejszej już części gry. Głównie kiedy skille są wymaksowane oraz kiedy już mamy tam powiedzmy jakieś podstawowe itemy. Taki tutaj oczywiście króliczek już zdążył przynieść mi... No, poddali się. No nie jestem w szoku, bo nie mieli jednego zawodnika, ale jakiś tam zarys change już mamy. Myślę, że więcej na pewno się mm, dowiemy, grając jakąś dłuższą grę typu na przykład pięć na pięć, którą właśnie mam zamiar zagrać sobie za momencik. A jeżeli chodzi o tą grę, to oczywiście wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i że macie jakiś tam już zarys właśnie y, grą bogiem Change. Także tutaj jeszcze raz wielkie dzięki. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Oczywiście komentujcie jak zwykle, oceniajcie film i dla tych, którzy widzą mnie po raz pierwszy, a im się podobało, to polecam subskrypcję mojego kanału. Jeszcze tylko a propos komentarzy, naprawdę wielkie dzięki za to wsparcie. Piszecie mnóstwo bardzo fajnych komentarzy. Już zauważyłem, że też w komentarzach sami ze sobą rozmawiacie, pomagacie sobie, podpowiadacie sobie. Naprawdę świetna rzecz, bo tworzy się tutaj taka mini społeczność dzięki temu i to naprawdę bardzo mnie cieszy. Także okej, jeszcze raz pozdrawiam was i jeszcze raz dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.